Cześć, witamy Was dzisiaj w pierwszy dzień świąt. Mamy dwudziesty piąty grudzień. I tak sobie spacerujemy tutaj po tej promenadzie naszej w Alicante, przy naszym kempingu, przy morzu. Dzieciaki tam się z tyłu bawią na placu zabaw. Troszeczkę zrobiło się dzisiaj chłodno, musimy, musieliśmy założyć kurteczki.
Przyzwyczajamy się do Polski.
Jest taki wiaterek dzisiaj zawiewa, więc jest tak dość rzeźko. No i niestety ten dzień jest naszym ostatnim tutaj już w Hiszpanii. Jutro wracamy do Polski. I może coś jeszcze nagramy, pokażemy Wam jeszcze tutaj może coś z tej promenady, może jakieś place zabaw z dziećmi. Także zostańcie z nami i oglądajcie tego vloga do końca.
Chodźcie na plac zabaw.
Miłosz tutaj udaje kapitana statku. Niezłą masz lornetkę, kapitanie.
A tam drugi kapitan.
Powiemy Wam jeszcze, że od wczoraj, jak tutaj chodzimy od Wigilii po tej promenadzie, tak sobie spacerujemy, to Hiszpanie bardzo często chodzą przebrani właśnie w stroje Mikołajów, mają czapki Mikołaja. W, ka- w kasie mówię, w sklepie w Mercadonie też wszyscy byli w strojach Mikołaja wczoraj, w czapeczkach, także chyba taką jakąś tradycję mają. I tak się przebierają w święta właśnie w stroje Mikołajów. Teraz też szła taka ekipa przebrana w stroje Mikołajów i poszli sobie robić sesję na plaży. To jak możecie zobaczyć, na tej plaży są różne atrakcje takie, że można sobie poćwiczyć. Takie siłownie zewnętrzne. Jest dużo boisk, tutaj są nawet boiska do piłki nożnej tam daleko, te żółte bramki. Tam wcześniej żeśmy szli, to było ich naprawdę bardzo dużo. Także jakieś takie atrakcje są, żeby aktywnie spędzić wolny czas. Takie place zabaw są tutaj na tej plaży. Ten jest chyba taki najbardziej rozbudowany. Przynajmniej w tym, na tym odcinku, na którym żeśmy dzisiaj chodzili. Na plaży jest taki domek, który jest pomieszczeniem dla ratowników w sezonie. I na takim kolorowym domku właśnie sobie siedzą i obserwują morze i pilnują, żeby było bezpiecznie. I co, Miłosz, można wejść do środka czy nie?
Nie da się, bo trzeba wsadzić klucz.
Jeszcze wejdę tutaj na górę, gdzie był Miłosz przed chwilą. Zobaczymy, jakie widoki ratownicy mają. Poczujemy się teraz jak prawdziwy ratownik. I patrolujemy plażę, czy nikt nie potrzebuje pomocy. I teraz lornetką przyciągamy. Nikogo nie widać, żeby wołał pomocy, więc jest bezpiecznie. Przyjeżdżajcie do Alicante.
I mamy kolejny dzień. Zobaczcie, my tutaj już jesteśmy spakowani. Wszystkie nasze bagaże czekają. Domek mamy wysprzątany. I powolutku będziemy się zbierać. Tam jeszcze Milena z Michaśką ostatnie sprawdzanie, czy nic nie zostało. Miłosz już gotowy, czeka tutaj sobie. Mamy godzinę dziewiątą rano, dwudziesty szósty grudzień. I powolutku idziemy się wymeldować z domku, wyrzucić śmieci i idziemy na autobus. Będziemy autobusem dzisiaj jechać na lotnisko z małą przesiadką. A i będziemy Wam pokazywać właśnie tą trasę, jak się dostać na lotnisko tutaj z kempingu eljardin. Jesteśmy już na przystanku, z tego co zawsze odjeżdżaliśmy do Alicante. I teraz tutaj można sobie sprawdzić tym kodem Q R, za ile będziemy mieć autobus. Więc skanujemy kod. I podobno za trzy minuty przyjedzie nasz autobus dwadzieścia jeden. Czekamy na nasz dwadzieścia jeden numerek. Musimy pomachać panu, żeby się zatrzymał, bo tak to działa tutaj w Hiszpanii. I jedzie nasz autobus, zobaczcie, tam daleko pszczółka nasza dwadzieścia jeden nadciąga. Także zaraz będziemy tutaj machać i wsiadać. Takim będziemy jechać, czyli takim jak zawsze. Dzieci machają.
No ale zejdźcie na boczek teraz.
Oj, widzi nas, skręca, dał kierunkowskaz. Także wsiadamy do autobusu i kupujemy bilety. Tak wygląda nasza trasa. Tutaj w Alicante będziemy mieć przesiadkę i potem na lotnisko. Że jedziemy teraz linią dwadzieścia jeden, a potem mała przesiadka na linię C sześć, która ogólnie już dowozi nas pod same drzwi na lotnisku. Potem tylko dwie minutki musimy sobie przejść i jesteśmy już w środku. Więc taka, takie super połączenie. Łącznie nam to zajmie jakąś godzinę dziesięć. I dojechaliśmy. Teraz musimy przesiąść się na, na autobus C sześć. A wysiedliśmy w tamtym miejscu za tym przejściem dla pieszych, więc jakieś pięćdziesiąt metrów musieliśmy tylko się cofnąć. A autobus mamy za trzy minuty z tego, co nam pokazuje tutaj ta aplikacja. Tutaj też jest taka tablica, zobaczcie. I też pisze, że C sześć odjeżdża za trzy minutki. Więc potwierdzenie tego, co jest w aplikacji. I jedzie nasz autobus, ten niebieski oczywiście z tyłu, C sześć.
Alicante Aeroporto. Właśnie tym będziemy teraz sobie jechać. I dojechaliśmy już na lotnisko. Autobus dowiózł nas pod same drzwi wejściowe, więc super komunikacja. Mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia osiem, więc jechaliśmy jakąś godzinę dziesięć na lotnisko spod kempingu.
Bardzo fajnie, szybciutko i jeden za drugim przyjechał.
Elegancko nam to pykło. Idziemy teraz dokładnie, dokładnie tak.
Teraz musimy się odnaleźć na lotnisku.
Także wchodzimy i zobaczymy, skąd będziemy startować. Mamy jeszcze godzinę do odprawy, więc sobie akurat wejdziemy i się zapoznamy z lotniskiem. I ciach, wchodzimy. O, drzwi się zacięły. I jesteśmy na lotnisku Alicante. I teraz musimy odnaleźć nasz odlot. Tam są tablice, więc idziemy zobaczyć. I mamy tablicę z odlotami. Nasza łódź jest tutaj, trzynasta dwadzieścia pięć. Bramki do nadania bagażu są od pięćdziesiątej do pięćdziesiątej szóstej, ale my takich nie mamy dużych. Więc czekamy sobie jeszcze godzinkę, musimy poczekać, zanim się zacznie odprawa. I wtedy będziemy już wchodzić do bramek. Tu czeka moja ekipa. A tutaj są te bramki do nadania bagażu. I teraz idziemy w tamtym kierunku. Idziemy się odbić na bramkach. I potem jeszcze kontrola bezpieczeństwa. Miałem powiedzieć kontrola trzeźwości. Kontrola bezpieczeństwa i będziemy oczekiwać na nasz samolot. Mamy dwie godzinki do odlotu, tak? Więc teraz na sam koniec lotniska idziemy. Każdy się odbije swoją kartą i pójdziemy dalej. A tu zobaczcie, takie urządzenie pan może owinąć wam, ostreczować bagaż, żeby się nie poobijał podczas lotu. Tam na końcu widać właśnie bramki. Tam gdzie stoi ta pani w tej żółtej kamizelce. Tam się odbijemy i przechodzimy potem na kontrolę bezpieczeństwa. Także ja wyłączam na razie kamerkę i pokażę wam już, jak przejdziemy przez bramki. Jesteśmy odbici, czekamy jeszcze na Milenę. Idziemy dalej wędrować.
I ostatnia nasza osoba z ekipy. Teraz w tamtym kierunku i szukamy dalej, gdzie my to mamy iść. Przeszliśmy już kontrolę bezpieczeństwa, wszystko odbyło się ok. A teraz idziemy Łódź i do terminalu, do bramki C. Także idziemy szukać. Tu jest informacja boarding gates, więc w tamtym kierunku musimy gdzieś zmierzać. I zaczynają się sklepy. Także tamto lotnisko, co byliśmy przed chwilą, tamta część, to taka malutka była. A teraz zobaczcie, cały sklep. I jesteśmy przy bramkach C, ale jeszcze musimy czekać osiemnaście minut, żeby podali informację, z której konkretnie będziemy startować. Więc na razie szukamy sobie jakiegoś miejsca, żeby sobie przysiąść i poczekać te osiemnaście minut. Zobaczcie, ile tu jest bramek. czterdzieści pięć, czterdzieści siedem. Ogromne lotnisko. W porównaniu do tego naszego w Łodzi, to to lotnisko jest naprawdę duże. Także musimy sobie gdzieś teraz znaleźć miejsce. Gdzie siadamy? Ja chodzę i nagrywam w powietrzu. Także musicie mi wybaczyć troszeczkę. Bo zobaczcie, trzeba przejść cały taki duży sklep bezcłowy, żeby się dostać właśnie na te bramki tutaj. I tutaj kolejne sklepy różne. Łącznie z Burger Kingiem tam daleko, daleko. A tutaj można sobie sprawdzić jeszcze bagaże, by ktoś nie był pewny. Włożyć, zwymiarować, czy na pewno się zgadzają z tym, co dany przewoźnik oczekuje, jakie ma wymagania. Tu są jeszcze takie stanowiska, zobaczcie, można się podładować telefonem lub jakimś innym urządzeniem, które wymaga prądu, więc fajnie przemyślane. I za minutkę dowiemy się, z której bramki będziemy startować. I wskoczyła nasza bramka, także będziemy startować z C czterdzieści dziewięć. Taką bramkę musimy znaleźć. I to chyba nawet jest gdzieś tutaj, bo tu jest... O, zobaczcie, nawet Mikołaj leci z nami. Tu jest C czterdzieści dziewięć, więc jesteśmy praktycznie pod samą bramką. Tam musimy iść i tam będziemy wchodzić do samolotu. Także musimy chwilkę jeszcze poczekać, otworzą bramkę i będziemy wsiadać. Tam też pisze Ryanair. Więc dobrze, dobrze jesteśmy. W dobrym miejscu.
No Mikołaj. Idziemy z Mikołajem lecieć. Może wraca do Laponii. Prezenty rozdał po świętach i wraca. Ja już jestem odbity, tutaj czekam na samolot. Za bramkami ostatnimi, a tam jest Milena z dzieciakami. Ja byłem pierwszy, bo miałem bagaż priorytetowy. Oni sobie czekają. Tak wyglądają tutaj bramki ostatnie. A tam stoi i czeka nasz samolot Ryanair. I teraz będziemy musieli tam sobie zejść na dół i będziemy zaraz wsiadać do samolotu. I teraz Milena z dzieciakami się odbija. Czekam na nich. Ostatnie skany. I idą. Dzień dobry, dzień dobry. Lecimy do domciu. Tam stoi nasz samolot, zobaczcie. Idziemy sobie teraz takim korytarzem. W końcu nas wpuścili. Po tej ostatniej bramce musieliśmy jeszcze chwilę odstać tutaj, jakieś dwadzieścia minut przed wejściem. I już teraz idziemy w stronę samolotu.
Nie, nie, roz, nie otwieraj tego.
Zobacz, jakie ma duże drzwi.
Zamknij. Panie musiały się.
Idziemy. Wchodzimy w końcu. Hello. Idź, Miśka. Idź, ja, ja ci powiem gdzie. Idź. Idź jeszcze, idź, bo za skrzydłem. Tu mamy kawałek. Idź, to jest dopiero piątka. Szukamy naszego miejsca. Prawie na samym końcu. Także leci z nami też Mikołaj. Jesteśmy już w Łodzi na lotnisku. Lot przebiegł bardzo szybciutko i bez żadnych komplikacji. Także idziemy teraz po autko na parking i wracamy powolutku do, do domu. Tak jest. Zobaczcie, tam stoi nasz samolot, którym właśnie przylecieliśmy do Łodzi. Tu jest port lotniczy, ciemno to wszystko, średnio widać. A auto mamy tutaj, na parkingu tam, co ten szlaban właśnie się podnosił. Także do parkingu mamy jakieś dwieście trzysta metrów. Idziemy po autko i będziemy powolutku wracać do domku, bo jeszcze dwie godzinki przed nami jazdy. Stoi nasza fura, czeka grzecznie. Ciekawe, czy nie zmarzła. Teraz musimy tylko się zapakować. Miejmy nadzieję, że odpali bez żadnych problemów. Zobaczcie, mamy dwudziesty szósty grudzień, godzinę siedemnastą. Tak jest widno w Polsce. Ciemno jak nie wiem. Teraz próba generalna odpalenia naszego Maxa.
Max zapalił. Także wracamy powolutku do domciu. Jesteśmy już w naszym domku. Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło pod naszą nieobecność. Był Mikołaj i zostawił dzieciom prezenty.
I pod tely.
Po cztery żeście dostali.
Co tam dostaliście?
Tak. Ja takie Lego. Ja takie książki. Taką książkę. Taką. Taką. Takie coś.
Taką płytkę.
I takie wielkie Lego.
No to super, byłeś grzeczny w tym roku, widzę. A Michasia?
A ja takie em, książki, takie puzzle, takie puzzle i jeszcze takie.
No to super, prezenty Mikołaj. Może to jest ten Mikołaj wam przywiózł, co z nami leciał, co wracał.
No, ciekawe.
No, tata, a prawda, że ten piesek wygląda na, jak nasz Brunuś?
No podobny.
Mhm.
Także my kończymy naszego vloga, tego ostatniego z wyjazdu do Hiszpanii. Dziękujemy, że byliście z nami. Witamy nowych subskrybentów. Łapki w górę dawajcie, subskrybujcie, zostańcie z nami.
I oglądajcie nas.
Dokładnie tak. I do następnego filmu. Zapraszamy Was i czekajcie na kolejne. Do zobaczenia.
Pa!